Szanowni Państwo, a teraz szczególna nagroda, wyróżnienie kulturalne przewodniczącego Rady Programowej Forum Ekonomicznego.
Na scenę zapraszamy profesora Jacka Wasilewskiego z Uniwersytetu Warszawskiego, który wygłosi laudację.
Otrzymałem taką informację, że ma być krótko, ale o tym, o tej osobie bardzo trudno powiedzieć coś krótko, ale będę, będę się starał. To zrobić. No proszę Państwa, ta osoba, o której za chwilę powiem, właściwie prowadzi swoją działalność no już ponad pięćdziesiąt lat, a ponieważ to forum ekonomiczne, więc warto zaznaczyć, że od piątki zaokrągla się w górę, więc można powiedzieć, że to jest cały wiek działalności i, i chwilkę o tej działalności chciałbym Państwu powiedzieć. Mogę zdradzić, kto to jest? Od razu?
No, generalnie możemy. Musimy wręcz zdradzić, może nie na początku.
Ale to jest dobry moment, żeby powoli zdradzać.
Dobrze. Dobrze, ta osoba e, napisała kiedyś, wiedziałem chyba od początku, że najlepszą polską książką jest Pan Tadeusz. Więc chciałbym zacząć od pierwszej księgi. E, rodzice, rodzice tego profesora byli nauczy-, nauczycielami pod Ciechanowem, więc wiedział on, co to znaczy świeżo dzięcielina, ale y, jego gospodarstwo jest zupełnie inne. Pierwsza księga to gospodarstwo. Otóż powiem teraz kilka liczb. Opisał czterysta czterdzieści cztery zdania polskie, potem opisał pięćset zdań polskich, więc razem to jest dziewięćset czterdzieści cztery zdania polskie. Można powiedzieć, że opisał większość słów po polsku, które znamy oraz te, których, których jeszcze nie znamy. I opis to jest bardzo radosny, dlatego że e, język polski u niego, a zajmuje się językiem polskim, nie jest zagrożony. Jest wciąż młody, tak jak on, i jest w fazie ekspansji. Księga druga to Zamek. No, ta księga zaczyna się w ten sposób mniej więcej. Kto z nas tych lat nie pomni, gdy młode pachole ze strzelbą na ramieniu świszcząc szedł na pole. Otóż e, zamek tej osoby jest zupełnie inny. Czasem jest takie wyrażenie, w polsku mówi się, że coś się wie na mur beton i e, na mur beton można powiedzieć, że kiedy ta osoba poszła do biblioteki, niebawem całą bibliotekę zaczęła nosić w sobie. Zna na pamięć całego Mickiewicza, choć utrzymuje, że tylko kilkadziesiąt wierszy. Ogniem i mieczem, Dziady, Zemstę, Wesele, ale też Koziołka Matołka i chyba całego, całego Brzechwę. I kiedy je recytuje, to często we właściwszej formie niż to, co jest w oryginale. Księga trzecia to Umizgi i yy, no powiem od razu już teraz. To jest profesor Bralczyk, który jest znany między innymi z książki o miłości.
Bardzo szybko zdradziłeś tożsamość nagrodzonego.
Tak, to prawda.
Bardzo szybko. Jako że ksiąg panu Tadeuszu jest, o ile pamiętam, dwanaście, należy przynajmniej do siódmej.
Tak, ale to już, już jesteśmy, jesteśmy przy trzecim.
Zapraszamy pana profesora Bralczyka, a wyróżnienie wręczy Marcin Kulasek, minister nauki i szkolnictwa wyższego. Zapraszamy na scenę pana ministra. Panie ministrze, nagroda dwuczęściowa, a jeszcze kwiaty. Bardzo prosimy o wręczenie.
Jedno zdanie, panie profesorze, to w imieniu kultury polskiej, ale również w imieniu nauki polskiej. Bardzo serdecznie gratuluję.
Panie profesorze.
Panie profesorze, zapraszamy do mikrofonu. Przypomnijmy, że była jeszcze trzynasta księga pana Tadeusza, napisana przez innego autora, ale nie wiem, czy warto tutaj się do niej odnosić.
Zdecydowanie nie warto. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu. Kiedy kilka, już wydaje mi się, że to prawie sto lat temu, kiedy studiowałem polonistykę, no wydawało mi się, że zgłębianie tajników te, tego cudownego zjawiska, jakim jest język, ma w sobie coś tajemniczego. Myślałem, będę zajmował się teorią języka. Napisałem nawet pracę magisterską, która miała tytuł Próba formalnego opisu polisemii polskich czasowników o znaczeniu przekazywania. Ona była niewiele dłuższa od tego tytułu, ale, ale zajmowała się jądrem, składnią. A potem straciłem trochę wątek i mój doktorat już grubo ponad pięćdziesiąt lat temu napisany był o, o tym, że jestem niepewny tego wszystkiego, co wiem. Było o niepewności. Było takich słów jak chyba, może. I to jest taki dobry moment, żeby człowiek się zastanowił, co jest naprawdę. W, w mojej, w, w czasach, kiedy studiowałem, językoznawstwo to było coś właśnie teoretycznego, a praktycy ci, którzy radzili, jak mówić, tak zwani kulturyści językowi, nie, nie cieszyli się taką estymą. Ale później pomyślałem, że może jednak dobrze byłoby się przydać. I tak jak tu już była mowa o tym, moja habilitacja dotyczyła języka propagandy, no powiedzmy realnego socjalizmu, czyli tego, co z nami język próbuje robić i mu się nie udaje.
I mu się nie udaje. Dlaczego mu się nie udaje i dlaczego to tak dobrze, że mu się nie udaje? Bo najlepsza propaganda to niedobra propaganda, czyli taka, która nas nie przekona przecież. Ale potem, kiedy się wszystko zmieniło, to pomyślałem, że zajmę się innym językiem, który też jest groźny. To był język reklamy. I też najpierw myślałem, że najlepszy język reklamy to jest niedobry język reklamy, czyli taki, który nie przekona nas do niczego. No ale potem się okazało, że to jest jeszcze gorzej, że my te reklamy owszem puszczamy mimo uszu, czyli zajmowałem się językiem, który był po coś, po coś. I niestety czasami nami manipulował, o czym dzisiaj tu nawet z profesorem Wasilewskim rozmawialiśmy. To, że zajmuję się przez cały czas równolegle poprawnością językową i jestem też często kojarzony jako ten, który zakazuje mówienia jakiegoś, choć to niezupełnie prawda, bo ja właściwie dopuszczam prawie wszystko, tylko chcę wiedzieć, dlaczego to jest i dlaczego to jest dobre. Bo, proszę Państwa, nie chciałbym, żeby językoznawca był postrzegany jako ktoś, kto troszczy się i, i dba i przez cały czas stoi na straży. Wolałbym, żeby to był ktoś, kto bardzo lubi język. I ja bardzo lubię język polski i cieszę się, kiedy mogę czytać po polsku, słuchać po polsku, mówić także po polsku. To jest duża radość. Bardzo bym chciał, żeby tutaj obok słowa Karpacz były jeszcze inne polskie słowa. Może kiedyś doczekamy się też takiej renowacji polszczyzny, ale najważniejsze jest, żeby to lubić i żeby lubić język. I jeżeli udało mi się kogokolwiek przekonać do tego, że ten język jest całkiem nie najgorszy i że warto go polubić, to bardzo się z tego cieszę, albo cieszyłbym. Dziękuję bardzo za
Bardzo uprzejmie dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Prosimy tutaj na tą scenę. Panie profesorze Jacku, panie ministrze, wspólne zdjęcie z profesorem Bralczykiem. Tak jest. Fotoreporterzy gotowi? Działamy.